A to piękny Szczecin, gdyby <laughs> ktoś nie widział. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić super patent dla osób, które mają dość dużą pewność siebie. Jeżeli mają małą i chcieliby popracować, to zapraszam do siebie na szkolenia akademia-dm.pl, to jest moja strona. I dzisiaj chciałem przedstawić taki mój super patent dla naprawdę bardzo pewnych siebie facetów. Jeżeli widzicie trzy piękne kobiety, które gdzieś sobie siedzą w jakimś fajnym miejscu, ale najlepiej im lepiej wyglądają, tym będzie to fajniejsze, to proponuję taką fajną rzecz, że podchodzicie do tych trzech kobiet, czyli podchodzisz do tych trzech kobiet, nie podchodzicie, czyli podchodzisz do tych trzech kobiet, które sobie siedzą gdzieś tam w jakimś fajnym miejscu, podchodzisz, całujesz jedną, całujesz drugą w policzek, całujesz trzecią w policzek i się dosiadasz jakby nigdy nic. One sobie rozmawiają, <laughs> rozmowa między nimi się toczy i tak naprawdę, co jest bardzo fantastyczną rzeczą, co zrobiliście albo zrobicie po moim filmie, że gdy siedzą te trzy kobiety i ze sobą rozmawiają, a ty podchodzisz, całujesz najpierw jedną, całujesz drugą i <laughs> całujesz trzecią w policzek, żadna tak naprawdę nie wie, <laughs> skąd ty się pojawiłeś i którą ty znasz. I to jest fantastyczne w tym wszystkim, że tak naprawdę <laughs> możesz siedzieć z nimi pół godziny, godzinę i w pewnym momencie może wystąpić coś takiego, że któraś <laughs> zapyta, ale skąd my się znamy? I ty wtedy wiesz, co robisz? No wybuchasz, że się nie znacie. <laughs> I to jest najpiękniejsze, co możecie sobie wyobrazić, bo reakcje mogą być różne tych kobiet, bo sprawdziłem to osobiście kilkukrotnie, więc reakcje mogą być tego typu, że nagle kobieta powie, nie no, <laughs> ale wariat, ale fajny i w ogóle po prostu będzie uśmiechnięta i będą uśmiechnięte te trzy kobiety i zadowolone. Mogą być reakcje oburzenia, oczywiście, że tak, ale to wszystko zależy od waszej właśnie pewności siebie i w jaki sposób wy się później zachowacie przy tym, jaki będziecie mieli poziom luzu, poziom pewności siebie i po prostu w jaki sposób będzie między wami emanowało coś pięknego, coś niesamowitego. Brakuje ci pewności siebie, to jeszcze raz zapraszam cię serdecznie na szkolenia. Popatrz, popatrzcie, jaki piękny i cudowny jest Szczecin. Gdyby ktoś tam <laughs> czasami piszą w komentarzach, że nie do końca, ja powtarzam, że jest po prostu przepiękny. No i co? I ode mnie taka skromna rada: działajcie, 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 podrywajcie te kobiety, bo one po to są, żeby je podrywać. Podchodźcie do tych najpiękniejszych, które wam się nie podobają, nie idźcie tą regułą, tak jak niektórzy idą, że im brzydsza, tym łatwiejsza, bo to nie do końca prawda. Czasami te brzydsze, powiem wam szczerze, osobiście nagrywając swoje filmy, to czasami te najbrzydsze to obchodzą je szerokim łukiem, a te najładniejsze są po prostu uśmiechnięte. To jest w ogóle taki paradoks. I pozdrawiam was jeszcze raz z pięknego Szczecina. Życzę Miłych dni, miłych randek i mam nadzieję, że ten super patent przyda Wam się w nadchodzące wakacje. Pozdrawiam serdecznie, hej!